Cześć, tutaj Radek Klimek, sardynki biznesu kropka p l, a to jest taki mini odcinek na YouTube, który wrzuciliśmy specjalnie po to, żebyś mogła, żebyś mógł sobie zobaczyć, w jaki sposób z tekstem radzą sobie różne programy do transkrypcji. Koncepcja jest taka, że nagram taki krótki, półtora do dwóch minut odcinek, będzie tutaj czarna plansza, na niej będą wyświetlały się teksty i każdy program, który zrecenzowaliśmy u nas na blogu, program do transkrypcji tekstów, będzie miał za zadanie ten tekst przemielić, żeby i wrzucimy to w ten sposób dokładnie tak, jak on sobie z tym tekstem poradził, żebyś mógł, żebyś mogła ocenić, czy to jest to, czego potrzebujesz. Myślę, że będziemy to aktualizowali co jakiś czas, jeżeli nowe wersje programów będą się wyświetlać. Także teraz możesz sobie zobaczyć, jak sobie z tym dany program radzi. To będą różne filmy, to znaczy jeden program będzie miał jeden film, żeby sobie to porównać. Najlepiej wejść na sardynki biznesu kropka p l, znaleźć ten artykuł, dlatego że tam wszystkie te programy będą osadzone. Jeżeli jesteś w tym momencie na YouTube, no to opisy potrzebne znajdziesz w opisie tego filmu. Więc tak jak widzisz, tak wygląda mowa mówiona, bo ja to mówię z głowy, bez żadnego skryptu. Staram się mówić w miarę wyraźnie, trzymać dobry dystans od mikrofonu i jeszcze pokażę Ci, w jaki sposób ten tekst poradzi sobie z tekst, ten program do transkrypcji poradzi sobie z tekstem recytowanym, z wierszem, ale jeszcze sprawdźmy, jak sobie radzi z takimi przetykami, jakbyśmy powiedzieli nagle e podczas rozmowy, albo y, jakbym się zastanowił, albo jak sobie poradzi z takimi zadaniami językowymi, że powiem, że blog ze mną współtworzy Przemo, znany jako Przemek, który ma na nazwisko Warzecha, że ja nazywam się Radosław Klimek, że jest jeszcze Jurci, czyli Juras, czyli Jerzy Stanisław José, że jest Michał, czyli Gerard, czyli Michał Staniecko, czyli cała nasza sardynkowa ekipa i jak w ogóle też potrafi napisać sardynki biznesu kropka p l. Czyli tak wygląda w tym momencie kwestia transkrypcji mowy mówionej i jeszcze na koniec wiersz. Autorem jest Brunon Jasieński. Bruno Jasieński, Bruno Jasieński. Nigdy nie pamiętam, jak się od, od, odmieniało to imię. Wiersz nosi tytuł But w butonierce. Jest tutaj kilka fajnych językowych wyzwań, także sam jestem ciekaw, jak ten program sobie poradzi. Zmarnowałem podeszwy w całodziennych spieszeniach, teraz jestem słoneczny, siebie pewny i rady. Idę młody, genialny, trzymam ręce w kieszeniach, stawiam kroki milowe, zamaszyste jak świat.
Nie zatrzymam się nigdzie na rozstajach, na wiorstach, bo mnie niesie coś wiecznie, motorycznie i przed. Mijam strachy na wróble w eleganckich windhorstach, wszystkim kłaniam się grzecznie i poprawiam im pled. W parkocieni Krok-, w parkocieniu krokietni, jakiś meeting panieński, dyskutują o sztuce, objawiając swój traf. One jeszcze nie wiedzą, że gdy nastał Jasieński, bezpowrotnie umarli i Tetmajer i Staff. One jeszcze nie wiedzą, one jeszcze nie wierzą, poezyjność, futuryzm, niewiadoma i X, chodźmy biegać panienki, niech się główki oświeżą, będzie lepiej smakować po obiedni żur fix. Przeleciało gdzieś auto w białych kłębach benzyny, zafurkotał na wietrze trzepocący się szal, pojechała mi bajka poza góry doliny i nic jakoś mi nie żal, a powinno być żal. Tak mi dobrze, tak mojo, aż rechoce się serce, same nogi mnie niosą, gdzieś i po co mi gdzie. Idę młody, genialny, niosę but w butonierce, tym co za mną nie zdążą, echo powiem adie. Także tak wygląda recytacja wiersza, nawet w środku się pomyliłem, czyli zobaczymy, jak sobie poradzi z taką poprawką. Mamy tutaj też trochę wtrętów francuskich. I na koniec ciekawostka, jeżeli byś chciał, chciała zobaczyć, jak w zmierzchłych czasach kapeli punkowej śpiewaliśmy ten numer, to link też wrzucam w opisie, a link bezpośrednio do tego programu, o którym teraz czytasz, też jest w opisie. Jest to prosty link afiliacyjny, także jeżeli skorzystasz z tej opcji, no to tam dostaniemy z tego tytułu niewielki bonus. Mam nadzieję, że taka forma prezentacji możliwości programu Ci się podobała. Jeżeli tak, to zostaw pod tym filmem komentarz. Do usłyszenia, do przeczytania, do zobaczyska.